Toca Boca i widzę to. Nie kasowałam domku, w ogóle nie. Dobra, wyjdź. Proszę, niech chociaż trzecie piętro okaże się fajne. No ładuj się szybciej. No i patrzcie, no. Ja tego nie usuwałam, no. Co to ma być w ogóle? Co to jest? Dobra. Trudno. No to robię nowy domek w ogóle i muszę zobaczyć, czy są moje postacie. Czy co to jest? O kurczę. A! Golasy tu są same. Patrzcie, no golasy, no robię nową rodzinkę. Przykro mi, ale muszę. Bye bye. Ja robię, a wy czekacie.